Drogie serce, to, co zaraz przeczytasz, nie trafiło do ciebie przez przypadek. Kiedy aniołowie zaczynają szeptać z taką intensywnością, oznacza to tylko jedno. Coś wielkiego i nieuniknionego zbliża się do twojego życia. Ale zanim do tego dojdziemy, czy kiedykolwiek miałaś przeczucie, że coś się zmienia, zanim jeszcze cokolwiek faktycznie się zmieniło? Jakby dusza już wiedziała, zanim umysł zdołał zrozumieć? Dzisiaj aniołowie przynoszą wiadomość, która ma moc poruszyć twoje serce do głębi. To nie jest zwykła opowieść. To przewidziane zdarzenie zapisane na długo przed twoimi narodzinami. Ktoś właśnie teraz śni o tobie. I to nie są zwykłe sny. Są to sny tak intensywne, tak prawdziwe, że ta osoba budzi się z twoim imieniem na ustach. Dlaczego? Bo dusza tej osoby już cię zna i z tą osobą zmienisz swoje życie i miasto. Zanim przejdziemy dalej z tą wiadomością, napisz teraz w komentarzach tę mantrę. Otwieram się na plan Boga, który już się spełnia. To nie tylko słowa, to akt wiary. A teraz kontynuujmy wiadomość. Od miesięcy, może nawet lat, czujesz się, jakbyś nie była na miejscu. Może twoje otoczenie wydaje się obce. Może twój dom, który kiedyś dawał ci poczucie bezpieczeństwa, teraz przypomina bardziej przystanek niż cel. Może spoglądasz przez okno i czujesz głęboko w sobie, że twoje przeznaczenie jest gdzie indziej. Ale nie wiedziałaś jeszcze gdzie i z kim. Aniołowie mówią jasno. Zmiana miasta to nie przypadek, to część planu. A osoba, która już cię śni, będzie kluczem do tej przemiany. Może jeszcze się nie znacie. Może tylko minęliście się kiedyś na ulicy, nieświadomi istnienia drugiego. Albo może znasz ją już od lat, ale nigdy nie miałaś odwagi spojrzeć głębiej, bo bałaś się tego, co mogłabyś poczuć. Ale Bóg już zapisał wasze spotkanie. W tej chwili ta osoba żyje swoim życiem, ale coś w niej się budzi. Czuje brak. Czuje dziwną tęsknotę, której nie umie nazwać. I choć może być w innym mieście, w innym czasie, twoja energia już tam dotarła. Już jesteś w jej snach. To nie przypadek. To wezwanie duszy. Czy zauważyłaś, że ostatnio pojawiają się znaki? Może słyszysz nazwę jakiegoś miasta kilka razy w tygodniu. Może ktoś nieznajomy wspomniał o miejscu, które nagle wydaje się dziwnie znajome. Może we śnie widziałaś ulicę, którą nigdy wcześniej nie znałaś, ale obudziłaś się z uczuciem, jakbyś była u siebie. To są sygnały.
Aniołowie już przemawiają. Zmiana nie przychodzi nagle. Najpierw przychodzi jako szept, potem jako przeczucie, a w końcu jako decyzja, której nie można już odsunąć. Coś w tobie wie, że to, co nadchodzi, jest większe niż ty sama. I nie musisz tego kontrolować. Masz tylko zaufać. A teraz wyobraź sobie, budzisz się któregoś dnia w innym mieście, w innym łóżku, ale z uczuciem spokoju. Patrzysz przez okno, a powietrze pachnie nowym początkiem. Wychodzisz na ulicę, a każda twarz wydaje się życzliwa i wtedy spotykasz ją. Osobę, której dusza już teraz cię szuka. Rozpoznajesz ją nie przez twarz, ale przez uczucie. To uczucie znajomości, spokoju i ekscytacji w jednym. Takie spotkanie nie potrzebuje słów. Wystarczy spojrzenie. Ale to nie wszystko. Jest coś jeszcze głębszego, co musisz wiedzieć. Aniołowie pokazują, że nie tylko ty się zmienisz. Zmienisz też życie. Czasami dusza czuje więcej, niż potrafimy to wyrazić słowami. I nawet jeśli nie wiesz jeszcze dokładnie, co się dzieje, już to czujesz. Jakbyś nosiła w sobie ukryty kompas, który pokazuje kierunek, choć jeszcze nie znasz celu. A dziś aniołowie chcą, żebyś wiedziała jedno. Zmiana, która się zbliża, ma cię postawić tam, gdzie zawsze powinnaś być. Nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie, duchowo, energetycznie. Osoba, która już teraz śni o tobie, nie wie jeszcze, że jej życie właśnie się zmienia. Ale sny nie kłamią. To, co widzi nocą, jest zwiastunem tego, co ma się wydarzyć. A to, co ma się wydarzyć, jesteś ty. Ta osoba może nie wiedzieć, dlaczego jej serce bije szybciej, gdy słyszy określoną melodię. Może nie rozumieć, dlaczego nagle zaczęła interesować się miejscem, w którym ty jesteś. Ale dusza już pamięta. Dusza wie. I ty też zaczynasz czuć. Bo sny nie pojawiają się bez przyczyny. Przeczucia nie są zmyślone. A powtarzające się znaki? To wiadomości od aniołów, które próbują ci powiedzieć: przygotuj się. Bo kiedy dojdzie do tego spotkania, nie będzie już odwrotu. Teraz, zanim przejdziemy dalej z tą wiadomością, napisz w komentarzu 888, aby wezwać tę energię. Ten numer nie jest przypadkowy. To symbol nowego cyklu, transformacji i spełnienia. To pieczęć, którą wszechświat stawia na tym, co ma się zamanifestować. A teraz wróćmy do tego, co najważniejsze. Czy zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego mimo wielu znajomości, mimo różnych relacji, nadal czujesz się niekompletna?
Dlaczego wciąż w tobie jest przestrzeń, której nikt nie potrafił wypełnić? Aniołowie mówią jasno, bo ta przestrzeń została stworzona specjalnie dla tej jednej osoby, tej, której dusza śni o tobie. Nie chodzi o zwykłą relację, nie chodzi o chwilowe zauroczenie. Chodzi o spotkanie dwóch dusz, które od dawna próbowały się odnaleźć. Czasami miłość nie przychodzi wtedy, kiedy jej chcemy, ale zawsze przychodzi wtedy, kiedy jesteśmy gotowi. A ty właśnie teraz dochodzisz do tej gotowości. Przez wszystko, co przeszłaś. Przez każdą łzę, każdą stratę, każde dlaczego. Każde rozczarowanie było nauką. Każda samotna noc oczyszczeniem. I teraz, kiedy twoje serce jest bardziej prawdziwe niż kiedykolwiek wcześniej, wszechświat mówi: jest czas. Czas, byś została odnaleziona. I nie musisz robić nic więcej niż po prostu być sobą. Bo osoba, która cię szuka, nie szuka ideału. Szuka autentyczności. Szuka ciebie, takiej, jaka jesteś naprawdę. Aniołowie pokazują, że już niedługo wydarzy się coś, co poruszy twoją codzienność. Może będzie to przypadkowe spotkanie, może wiadomość od nieznajomego, może sen, który nie da ci spokoju. Ale po tym momencie nic już nie będzie takie samo. Ta osoba, ta, która już cię śni, również dostanie znak. I choć może się opierać, choć może nie rozumieć, co się dzieje, będzie popychana przez siłę większą od niej. Bo plan Boga już się realizuje. Nie będzie to łatwe. Pojawią się wątpliwości. Przeszłość będzie próbować wciągnąć cię z powrotem. Może nawet pojawią się pokusy, by wybrać znane, choć puste, zamiast nieznanego, ale prawdziwego. Ale właśnie wtedy przypomnij sobie. Dusza, która cię woła, już cię zna. A miłość, która ma nadejść, nie będzie miała nic wspólnego z tym, co znałaś wcześniej. To będzie spokojne, głębokie, bezwarunkowe. Będziecie razem zmieniać życie, nie tylko swoje, ale i innych wokół. Będziecie światłem, które rozświetli ciemność. Będziecie dowodem, że czas nie ma znaczenia, że odległość nie dzieli, a dusze zawsze się odnajdują. Czy to nie jest piękne? Aniołowie szepczą mi jeszcze jedno, że już teraz, w tym momencie, ktoś gdzieś się budzi i czuje, że coś się zmienia i że wkrótce odważy się zrobić pierwszy krok. Może nie będzie to wielki gest, może tylko delikatny znak, ale ty go rozpoznasz, bo twoja dusza go oczekuje. I gdy ten znak nadejdzie, odpowiedz z serca, nie z lęku, nie z przeszłości.
Ale z tego miejsca w sobie, które już wie, że to właśnie to. A jeśli czujesz, że ta wiadomość poruszyła coś w tobie, jeśli poczułaś prawdę między wierszami, pozwól sobie na mały gest wdzięczności. Kliknij przycisk Dziękuję bardzo pod filmem. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować przekazywanie tych słów światła i nadziei dla innych, którzy ich potrzebują. To drobny gest, ale ma wielką moc. Dziękujemy Ci z serca. Aniołowie będą z Tobą przez każdy kolejny. Zdarzyło Ci się kiedyś obudzić z uczuciem, że coś się właśnie zmieniło, chociaż wszystko wokół wyglądało tak samo? To dziwne drżenie w sercu, jakby coś z przeszłości próbowało się połączyć z Twoją przyszłością. Aniołowie pokazują, że to nie były złudzenia. To był początek przebudzenia między Twoją duszą a duszą tej osoby, tej, która już teraz śni o Tobie. Ale to nie wszystko. Jest coś jeszcze, co musisz zrozumieć. Twoje sny również są znakiem. Bo w świecie duchowym nie ma jednostronnych połączeń. Jeśli ona śni o tobie, ty również, choćby podświadomie, jesteś prowadzona do niej. Możliwe, że budziłaś się z uczuciem tęsknoty, którego nie potrafiłaś przypisać żadnej twarzy. Albo czułaś, że ktoś cię wzywa, ale nie wiedziałaś kto. To właśnie to połączenie. Energetyczna nić, której nie da się zerwać, nawet jeśli jeszcze nie znacie się w fizycznym świecie. Aniołowie nazywają to spotkaniem zapisanym przez Boga. Czymś, co nie może zostać zatrzymane, jeśli choć jedna dusza zacznie wołać. A ta osoba woła. Woła cię z głębi snów. Woła cię spojrzeniem, którego jeszcze nie widziałaś. Woła cię słowami, które zostaną wypowiedziane w odpowiednim czasie. I ten czas nadchodzi. Ale zanim przejdziemy dalej z tą wiadomością, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zrób to teraz. To bardzo pomaga nam tworzyć dla ciebie te głębokie przesłania. A teraz kontynuujmy wiadomość. To nie będzie przypadkowe spotkanie. Będzie poprzedzone znakami. Pojawią się synchroniczności, których nie da się zignorować. Może będzie to piosenka, która nagle wywoła łzy w oczach. Może będzie to powtarzające się imię. Może liczby, które zauważysz wszędzie, na zegarku, na paragonach, na tablicach rejestracyjnych. Wszystko zacznie mówić jednym językiem, językiem wszechświata. Aniołowie pokazują, że nawet teraz ta osoba może doświadczać pewnych przebłysków, obrazów ciebie, uczuć, które pojawiają się znikąd. Może próbować zrozumieć, dlaczego myśli o tobie, choć jeszcze nie zna twojego głosu. Ale jej dusza cię rozpoznaje. I to rozpoznanie będzie narastać, aż stanie się nie do zatrzymania. W twoim życiu również zacznie się dziać coś niezwykłego. Ludzie, którzy nie są już częścią twojej ścieżki, zaczną odchodzić. Możesz poczuć nagłą potrzebę porządków. W domu, w relacjach, w emocjach. To przygotowanie. Bóg robi miejsce dla czegoś nowego.
Zmiana miasta, o której mówiły wcześniejsze przesłania, nie będzie tylko fizyczną przeprowadzką. To będzie zmiana całego wnętrza. Będziesz inna, silniejsza, bardziej świadoma. I właśnie wtedy pojawi się ona. Osoba, która od dawna próbuje cię odnaleźć w snach. Wyobraź sobie ten moment. Spacerujesz po nowym miejscu, może niepewna, może zmęczona drogą. I nagle spojrzenie. Nie potrzeba słów. Oczy się spotykają. Serce zatrzymuje się na ułamek sekundy. I nagle wszystko, co było, znika. Jesteś tu, z nią. Wreszcie. To nie będzie idealne od początku. Bo prawdziwa miłość nie jest perfekcyjna. Jest prawdziwa. Będziecie się poznawać, krok po kroku. Otwierać serca, leczyć rany. Ale każdy dzień będzie potwierdzeniem. To jest to. To jest ona. Aniołowie mówią, że jesteś gotowa. Nawet jeśli nie czujesz się pewna. Nawet jeśli wątpisz w swoje siły. Twoje doświadczenia cię przygotowały. Każda decyzja, każda strata, każda chwila radości i bólu. Wszystko miało. Czy zauważyłaś, że ostatnio twoje serce szybciej reaguje na rzeczy, które wcześniej były neutralne? Jakbyś nagle zaczęła słyszeć niewidzialne nuty ukryte w codzienności? To nie przypadek. To dusza przygotowuje się na moment, który zmieni wszystko. Aniołowie pokazują, że w tym momencie zaczynasz wchodzić w fazę przyspieszenia duchowego. Co to znaczy? Że znaki, które dotąd były delikatne i ledwo zauważalne, teraz staną się intensywne, mocne, czasem nawet przytłaczające. Nie po to, by cię przestraszyć, ale po to, byś się obudziła, byś zrozumiała, że czas spotkania z tą osobą jest bliski. Często pytasz w myślach, jak ją rozpoznam, co jeśli nie zauważę? Aniołowie uśmiechają się do tych pytań, bo odpowiedź już nosisz w sobie. Rozpoznasz ją nie przez wygląd, ale przez uczucie. To będzie jak cisza w środku burzy. Jak spokój, który pojawia się nagle, gdy dotkniesz czegoś, co jest ci przeznaczone. Dusza tej osoby już cię czuje. Śni o tobie nie tylko nocą, ale także w chwilach czuwania. Czasem bez powodu czuje tęsknotę. Czasem pojawia się niepokój, którego nie potrafi wytłumaczyć. I wtedy widzi obraz. Obraz ciebie, twój uśmiech, twoje oczy. I choć może jeszcze nie zna cię fizycznie, twoja energia już jest z nią. Bóg już to zapisał. Wszystko, co teraz dzieje się w twoim życiu, prowadzi cię w jej stronę.
Zmiany, które wydają się przypadkowe, praca, nowe relacje, nieoczekiwane decyzje, są częścią układanki. Bo zanim spotkasz tę osobę, musisz się oczyścić. Musisz zostawić za sobą bagaż, który nie pozwalał ci widzieć wyraźnie. I to właśnie teraz robisz, świadomie lub nie. Być może zauważasz, że niektóre osoby zaczynają się od ciebie oddalać. Może czujesz, że to, co kiedyś było ważne, teraz nie ma już znaczenia. To dlatego, że twoja wibracja się zmienia. Wchodzisz w inną częstotliwość. I tylko ci, którzy są gotowi, jak ona, zostaną przy tobie. Aniołowie pokazują także obrazy, miasta, które na pierwszy rzut oka wydaje się obce, ale w środku budzi znajome uczucia. To może być miejsce, które odwiedzisz przypadkiem, a może już o nim myślałaś, ale coś powstrzymywało cię przed zmianą. Teraz już wiesz, to nie przypadek. To punkt zbiorczy waszych energii. Miejsce, gdzie wszystko się zacznie. To miasto będzie jak portal. Kiedy tam trafisz, wszystko nabierze tempa. To nie oznacza, że życie nagle stanie się łatwe. Ale każda trudność będzie mieć sens. Każde spotkanie będzie miało znaczenie. Każda decyzja będzie prowadzić do niej. A ta osoba? Aniołowie pokazują, że przechodzi teraz przez wewnętrzny proces przebudzenia. Może nawet nie wie, co się z nią dzieje. Może zaczęła inaczej patrzeć na świat. Może przestały ją cieszyć rzeczy, które kiedyś były ważne. To znak. Zaczyna się otwierać. Zaczyna czuć więcej. I czuje ciebie. To, co łączy wasze dusze, nie jest nowe. To stara więź. Może z innego życia. Może z przestrzeni, której nie potrafimy nazwać, ale istnieje i woła was nawzajem. Zbliża się moment, kiedy jedna decyzja tej osoby wpłynie na wszystko. Może coś w niej pęknie. Może pewnego dnia z każdym dniem jesteś bliżej czegoś, co już dawno zostało zapisane. A może powinnam powiedzieć kogoś, kto już dawno został ci przypisany. Bo to, co czujesz, to nie tylko intuicja. To rezonans dusz, które się rozpoznają, zanim jeszcze spojrzą sobie w oczy. Aniołowie pokazują mi teraz obraz. Dwie osoby, które przez lata chodziły różnymi drogami, szukały sensu w miejscach, które nie były ich domem, tęskniły, choć same nie wiedziały za czym. I nagle, gdy wszystko wydawało się już ustabilizowane, los zaczyna przestawiać figury na planszy. To właśnie teraz się dzieje. Wszystko się przestawia, bo jesteście gotowi się odnaleźć. Osoba, która cię śni, zaczyna czuć cię jeszcze intensywniej. Niewyjaśnione wzruszenia, niespodziewane wspomnienia o czymś, co jeszcze się nie wydarzyło.
Czasami otwiera oczy rano i czuje tęsknotę, której nie potrafi nazwać. Ale ty wiesz, co to jest, bo czujesz dokładnie to samo. To nie tylko marzenie o miłości. To wołanie dusz, które już nie mogą dłużej czekać. Możesz czuć to jako niepokój, napięcie w sercu. Może masz wrażenie, że coś się wydarzy, choć nie wiesz jeszcze co. Może świat wokół wydaje się zbyt cichy, jakby szykował się do wielkiej zmiany. I masz rację. To przygotowanie. Spotkanie z tą osobą nie będzie zwyczajne, nie będzie wygodne, będzie prawdziwe. I właśnie dlatego wymaga od ciebie odwagi. Nie takiej, która krzyczy, ale takiej, która cicho mówi: zaufam mimo wszystkiego. Bo dusza tej osoby już cię szuka. Może to robi w sposób nieświadomy, poprzez decyzje, które wydają się przypadkowe. Może zmienia miejsce pracy. Może odcina się od toksycznych relacji. Może nagle czuje potrzebę przeprowadzki i nie wie, dlaczego to robi. Ale ty wiesz, bo jesteś celem tych zmian i kiedy ona zmieni swój kierunek, skręci dokładnie tam, gdzie ty już czekasz. Aniołowie przypominają mi, by ci powiedzieć: nie bój się swoich emocji w tym czasie. Możesz czuć się nadwrażliwa. Możesz płakać bez powodu, śmiać się nagle, czuć dziwne uczucie lekkości. To twoja dusza mówi to tak, to się dzieje, już czas. A kiedy ten czas przyjdzie, nie będzie sygnału z nieba, nie będzie fanfar. Będzie codzienność, cicha, zwykła chwila. Ale ty ją rozpoznasz. Może stoisz w kolejce, może wchodzisz do nowego miejsca, może odbierasz telefon. I w tej chwili coś się zmienia. Nie w świecie zewnętrznym, ale w twoim wnętrzu. Bo dusza powie, to ona. Zaufaj temu. Nie analizuj, nie komplikuj, nie próbuj kontrolować. Aniołowie mówią wyraźnie, to, co ma się wydarzyć, i tak się wydarzy. Twoim zadaniem jest jedynie być gotową przyjąć. Bo osoba, która cię szuka, nie potrzebuje kogoś idealnego. Potrzebuje ciebie. Prawdziwej, z twoimi emocjami, historią, czułością. I kiedy wasze spojrzenia się spotkają, nic nie będzie musiało być wypowiedziane. Bo dusze mówią w ciszy. Zacznie się od małego kroku. Może rozmowa, może spojrzenie. Są chwile w życiu, które zmieniają wszystko. Choć z zewnątrz wyglądają zupełnie zwyczajnie. Ale dusza wie. Dusza czuje, że coś się domyka, by coś większego mogło się otworzyć.
A ty właśnie teraz jesteś na progu takiej chwili. Aniołowie mówią mi, że twoje serce przeszło wiele. Nosisz w sobie historie, których nikt nie zna, łzy, których nikt nie widział, nadzieje, które tak często gasły, by mimo wszystko znów się rozpalać. I właśnie dlatego jesteś gotowa. Nie pomimo tego, co przeszłaś, ale dzięki temu. Osoba, która cię śni, również nie miała łatwej drogi. Szukała, błądziła, wątpiła. Ale Bóg nigdy nie pozwolił jej odejść zbyt daleko, bo była prowadzona, krok po kroku, prosto do ciebie. I ty też. Choć czasami czułaś się zagubiona, porzucona, niewidzialna, to nigdy nie byłaś sama. Bo nawet w najciemniejszej chwili twoje światło było dostrzegane przez niebo. A teraz światło tej drugiej duszy zbliża się. Już się pojawia na horyzoncie twojej rzeczywistości. Może nie zdajesz sobie z tego sprawy, ale wasze energie już się zetknęły. W snach, w modlitwach, w cichych westchnieniach w nocy, w chwilach, kiedy patrzyłaś w niebo i pytałaś, czy ktoś mnie jeszcze odnajdzie? Odpowiedź już została wysłana. I była to jej dusza. To wszystko, co się teraz dzieje, to nie chaos, to przygotowanie. Twoje życie nabiera tempa, twoje emocje stają się głębsze, twoje zmysły się wyostrzają, bo twoja dusza wie, coś się zbliża, a raczej ktoś. I ta osoba nie przyjdzie, by cię uratować. Bo ty nie potrzebujesz ratunku. Ona przyjdzie, by cię zobaczyć, usłyszeć, poczuć. I to będzie wystarczające, by odbudować w tobie wszystko, co kiedyś zostało złamane. To spotkanie nie będzie spektakularne, ale będzie prawdziwe. A w prawdzie jest siła większa niż w jakimkolwiek fajerwerku. Może spojrzenie, może przypadkowe zetknięcie dłoni, może zwykłe cześć. Ale dusze wybuchną wtedy jak światło w ciemności. I choć nie zrozumiecie od razu, co się dzieje, poczujecie. Ta osoba będzie czuć, że cię zna, że czekała na ciebie, że bez względu na wszystko, to z tobą chce zmienić miasto, życie, przyszłość. A ty? Ty nie będziesz musiała nic udowadniać. Nie będziesz musiała być silna, idealna, gotowa. Wystarczy, że będziesz sobą. Bo właśnie tej autentyczności twoja dusza szukała przez całe życie. W sobie i w innych. Aniołowie szepczą teraz z delikatnością. Nie bój się. Już wystarczy czekania. Już czas. Teraz ty. Nie musisz rozumieć wszystkiego.
Nie musisz znać dokładnego dnia, miejsca, godziny. Wystarczy, że zaufasz, bo gdy Bóg coś zapisuje, nic nie jest w stanie tego wymazać. A On już zapisał, że ta osoba cię odnajdzie i że razem odejdziecie z miejsca, które już was nie karmi, do przestrzeni, która was rozkwitnie. Zmienisz miasto, ale nie tylko na mapie. Zmienisz miasto swojego wnętrza, opuszczając ulicę samotności i lęku i wchodząc w dzielnicę miłości, bezpieczeństwa, wzajemności. Zmienisz życie, ale nie przez przypadek, przez odwagę. Zmienisz siebie, ale nie dlatego, że coś jest z tobą nie tak. Wręcz przeciwnie, bo w końcu ktoś zobaczy, że wszystko z tobą jest dokładnie tak, jak trzeba. I teraz z tą świadomością zamknij oczy i poczuj. Poczuj, że wszechświat się porusza, że drzwi się otwierają, że dusza, która cię śni, wkrótce cię znajdzie. I kiedy tak się stanie, już nigdy nie będziesz musiała pytać, dlaczego tyle czekałam? Bo zrozumiesz, czekałaś, aż to będzie prawdziwe. I to nadchodzi. Jeśli ta wiadomość z tobą rezonowała, napisz w komentarzach: wiem, że Bóg prowadzi mnie tam, gdzie mam być. Podziel się swoimi doświadczeniami w komentarzach. Jeśli spodobała Ci się ta wiadomość, zostaw lajka i zasubskrybuj kanał po więcej inspirujących treści. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.